Po właściwej, jasnej stronie mocy jesteście wy w Gimnazjum Bielowskiego. Tylko istotami świetlistymi stać się możecie. Święto szkoły dziś, uczniami Jedi zostać możecie wy. Moc Gwarka z wami jest.
Joda mistrz, Gwiezdnych Wojen bohater, do mądrości drogę wskazał nam i przypomniał, jakie święto dziś niezwykłe jest.
Kubo, naprawdę myślisz, że gdy kolejność słów w zdaniu swym zmienisz, to ludzie za mądrego będą cię brali? Choć rzeczywiście, twarz, twarz twoja nieco mistrza Jody przypomina nieco.
Dziękuję bardzo, ale składnię zdania nie ze względu na moje podobieństwo do mistrza Jody zmieniłem, ale po to, by podkreślić, że już za chwilę wydarzenia emocjonujące, podniosłe i wzruszające miejsce tu mieć będą podczas Wielkiej Gali GWARek. Z mocą przez duże M na pewno sprzymierzyli się uczniowie nominowani za rozsławienie imienia naszej szkoły i promowanie osiągnięć Gimnazjum Bielowskiego.
W kategorii promotor szkoły nominowani zostali
Magdalena Górska,
Nikola Brzezińska
i Natalia Lewandowska.
Promotorem roku dwa tysiące szesnastego zostaje Nikola Brzezińska.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Chciałabym podziękować całej społeczności gimnazjalnej za zaproszenie i pogratulować wszystkim nominowanym nie tylko w tej kategorii, bo wiem, ile pracy trzeba włożyć w to, aby stanąć w gronie tych najlepszych i aby rozwiać wszelkie wątpliwości. Artystą roku zostaje Nicole Schwarz.
Zwyciężczynią w kategorii Najmilsza koleżanka jest Oliwia Danielewicz.
Najmilszym kolegą zostaje Paweł Lech.
Nagrodę i gratulacje przekaże oczywiście pan dyrektor.
Sportsmenką roku zostaje Agata Kaczkowska.
A sportowcem roku zostaje Kamil Boguski.
Otrzymując to piękne zaproszenie, bardzo się ucieszyłem, jak już wspomniałem, a jednocześnie zaczęły do mnie powracać różne wspomnienia z okresu, kiedy również przebywałem w murach tego gimnazjum i mogę powiedzieć z całą pewnością, że jest to jeden z najpiękniejszych okresów mojego życia, z których jestem najbardziej zadowolony. A więc nie przedłużając, zaczynając, robiąc co robię, ogłaszam. Casting na moją żonę wygrała Zuzanna Orenc.
Dlatego klasą roku zostaje trzecia A.
W sumie to się nie spodziewaliśmy. E, W zeszłym roku przegraliśmy o włos, w tym roku się udało. Cieszymy się, że możemy wyjść z tą nagrodą z gimnazjum.
Dziękujemy przede wszystkim naszej kochanej pani wychowawczyni, bo bez niej nie byłoby nas. Dziękujemy.
Skoncentruj się, poczuj przepływ mocy, spokojnie. Poprzez moc możesz zobaczyć odległe miejsca. Przyszłość, przeszłość, przyjaciół.
Piękną tradycją Wielkiej Gali Gwarkowej jest przyznanie honorowego tytułu Przyjaciela Szkoły osobie, na której moc, oddanie, życzliwość i bezinteresowną pomoc możemy zawsze liczyć.
Mam zaszczyt ogłosić, że laureatem Gali Gwarek dwa tysiące szesnaście w kategorii Przyjaciel Szkoły zostaje pan Ryszard Fierek.
Przy okazji, jeżeli pozwolicie, życzę wszystkim, całej młodzieży, nauczycielom, dyrekcji, wiadomo także oraz rodzicom tej młodzieży, abyście odpoczęli przez te dwa miesiące od troski, no właśnie nauczania i uczenia się. Używajcie co tylko można, szczególnie to, co jest, że tak powiem, najmilsze dla nas, ale unikajcie różnego rodzaju wypadków i wypaczeń. Życzę wszystkiego dobrego i dziękuję jeszcze raz za to uznanie.
Mistrz Yoda ze stoickim spokojem przypomniał Luke'owi i nam wszystkim. Nie powstrzymasz zmian, tak jak o zachodzie nie zatrzymasz słońca.
Ale to przecież wcale nie koniec. Przed nami jeszcze tydzień pracy w mijającym roku szkolnym, a potem wakacje. Zasłużona nagroda dla laureatów, uczniów nominowanych oraz wszystkich, którzy w tym roku szkolnym osiągnęli sukcesy, spełnili marzenia, zrealizowali plany i zamierzenia lub są na dobrej drodze, by je zrealizować. Gratulujemy! Dziękujemy za udział w dzisiejszym święcie naszej szkoły.
A w przyszłym roku spotkamy się oczywiście na kolejnej, osiemnastej gali Gwarek, bo przecież moc jest z nami!
Moc jest z nami!